Siemanko, jestem Wiktoriusz, to jest pierwszy odcinek. No, w ogóle pierwszy na kanale z Minecrafta. Od czego trzeba zacząć. I gram w Minecrafta na P S ie, bo tu mi najlepiej chodzi. Oczywiście nagrywam kamerą, bo go nawet widać, ale dobra. Biorę skrzynię, patrzymy co jest.
Ja tu widzę niezły burdel!
Przedmioty na start i gram na płaszczyźnie, żeby nie było jakoś dziwnie. Bo jest dziwnie. Ale dobra, idziemy szukać wioski. I zrobię chyba z tego serię jakąś, żeby było ciekawie. Hmm, no dobra, w tę stronę pójdziemy. No, ja ten kawałek uwinę, żeby, żeby było trochę szybciej. Bo chyba nie chcę wam się patrzeć, jak chodzę przez pół godziny.
Siemanko, wróciłem.
Widzimy się potem. No, trochę mi tego tej wioski szukanie zajęło, ale no widzicie, że jestem w nocy. Ale jestem. I to jest chyba najważniejsze. I zaraz wracam. Siemanko, po raz trzeci wróciłem. Bateria mi się rozładowywała. No, jeszcze, że powiem, no nawet fajnie.
Co słychać, Rysiu? Powoli.
Minecraft. O!
A mnie się nie podoba wasza wredna gęba.
Ty jesteś chamem. Nie masz wielki nos. Cham. Z wielkim nosem. To raczej chyba nic nie porobimy. No oczywiście też. Telewizor zrobiłem. Dobra. To chyba znowu mówię. Po raz chyba dziesiąty. Wracam po krótkiej przerwie, aż ta noc głupia minie.
Siemanko.
Wróciłem z kolejnej przerwy, znalazłem kolejną wioskę, która ma nowego przyjaciela, nazwę Henka.
Siema.
I Heniek jest fajnym przyjacielem, aczkolwiek gryzie ludzi.
Trudno, musimy podjąć to ryzyko.
To nie jest w porządku. Ja zł- złaź lepiej, bo Heniek gryzie. Lepiej nie podchodzi do Henka. Heniek już do nigdy nie wróci. A może?
On, jednak Heniek nie zasługiwał na lepsze życie i zdechł. Po prostu się zdechł. Dobrze, nie lubiłam Henka. Ale dobra, wracając już do filmu. E, ten Baśka też se zdechła. I podchodzimy do pajączka, znaczy do Henka dziesiątego. On już cokolwiek nie gryzie, ale jest agresywny. Hello Zdzisiek, hello Haniek. Co tam gadacie, śmierdziel? A ten? Władysław. No. Aha, fajnie. I do skrzynce? Nawet, nawet. Nawet fajna rzecz. Ale żelazo nie mam. To mnie martwi, bo by zrobić żelazo i by on za mną nie szedł. Mały! Jestem Heniek! Nie, nie, no. Jestem Wiktor. I mam... E, co ja klikam? Heniek! To, to mnie już naprawdę wkurzyłeś. Mam to wiesz, widzisz? Nie zawaham się go użyć. Ale niestety. No przepraszam, posuń się. No. Naucz się do mnie nie podskakiwać. Gdzie my będziemy mieszkać? Tu nie. Ależ fajnie by było. I tak nigdy nic nie chcę, warto sprawdzić. Hmm. Stąd się da żelazo jakoś odwrócić, bo nie pamiętam. Dawno Minecrafta nie grałem. Hmm. Żelazo, żelazo. Nie chcę barwniki. Wiem. Niestety wiem. Nie da się.
Trudno. Trzeba tu będzie jakoś przeżyć. Eee, tu naprawdę fajny dom, ale my go oczywiście nie chcemy. O, tu będzie moja rezydencja. Gdzieś prezydent tego? Gdzie jest? Um, prezydent. Gdzie jest burmistrz tego miasta? Gdzie jest i burmistrz? Ej, ksiądz!
A wy dokąd? O nie! Palce mi drętwieją!
Eee, Mateusz!
Gdzie są moje palce? Niech mnie ktoś
Tak. Dom. Kupić. Ja.
Słuchaj, jak ty wyszedłeś, biegł tu jakiś facet i zaczął gadać do szafy wierszem.
No.
A potem zaśpiewał piosenkę na twoją cześć.
Ha, ha, ha. No tak, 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 masz wielkie nocha, no. Mateusz nam dał chatę, idziemy do niego. Żeby zaszponić po chatę. No. Nawet, nawet. O! Hmm. Czy to będzie jakoś oświetlić, bo z tego co wiem, takie domy lubią być ciemne. Nie. Jak oknem. I tu co jedynie nie. Więcej pochodni. No, nie będę za... O, to zapis. Czekamy już ile ja tu gram. Krótko. Chcę złożyć materiał. No, pierwszy odcinek to może być słaby na moim kanale, no wiecie. Od czego się zaczyna? A gdzie mogę mieć lampy? Maniek! Lampa! Nie? Masz. Tak. Chrzczęty dom, żeby zjadły wasz wszystkie zombiaki.
Nie słyszę. Powiedziałeś dziękuję?
No. Heniek, nie żartuj sobie ze mnie. Imię z mięsa, zombiaka i ducha smacznego. Amen. Masz, czas zjedz.
Nie, ty go zjedz! Tylko się utrój! O, cham. Nie chcę dać. Hmm. Ja tu nic nie robię. Wy nic nie widzicie. Ksiądz! Cham. O, ich trzeba jakoś nauczyć. Rozsądku. O nie. Coś mi się do chałupy. Ale jednak nikt. Dobra. Wszystkie, wszystkie okna. Zjem, bo będę głodował. Drzewa, drzewa, za drzewka zasadzę koło domu. O, malina. Hej, malina! No, już? Już? Taki zły jesteś? Głupi malina. Nie wiem, powinienem nie biegać.
Dobry wieczór. Przepraszam, że przeszkadzam, ja w sprawie afrykańskiego czarodzieja.
Hmm. Dziwacy. Który dom idzie do rozbiórki? Hmm. Ha! Ten. Patrzę, co posiada. No, teraz ten. Czy na pewno chcę go niszczyć?
Wszystkie ręce w górę! Nie daj życiu się z nami, napij się, olej smutki, żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Kiedy życie wkurza cię, kiedy wszystko jest na nie, Nie daj życiu się za to smutki złe. Daj do góry głowę, wszystko uda się. Hej, nie daj życiu się za to smutki złe. Daj do góry głowę, wszystko uda się. Wszystkie ręce w górę! Nie daj życiu się, z nami napij się. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Nie daj życiu się, z nami napij się. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Z nami zabaw się, już nie będzie źle. Olej smutki, żale i baw się doskonale. Kiedy masz wszystkiego dość.
Siemanko, wróć, wróciłem. Znaczy się tak bardzo blisko się zespełniłem. Zombiaka zabiłem. Rzeczy odzyskałem. Teraz zobaczymy. No. No tak, można powiedzieć. Dobra, zostawimy. Zaraz kończymy odcinek pierwszy z Minecrafta. Ciężko będzie tylko z koblem. Jakoś dam rady. Poczekamy tylko na dzień. Sorry, że w tym odcinku tak mało zrobiliśmy. Następny będzie trochę dłuższy i więcej zrobimy. Rozbierzemy na pewno cały dom. Eee, co się stało? Jakiegoś glitcha chyba zobaczyłem. Dobra. No nawet no tam zrobimy. Rozbierzemy dom. Co jeszcze zrobimy? Zrobimy małą osłonę przed zombiakami. Będziemy szukać dalszych wiosek. A dokładnie trzeba będzie jakoś znaleźć jakąś fabrykę kobla. Chyba że wejdę w Game Moda i ją po prostu wezmę. Zrobię ją. Wezmę dla, wezmę wiaderko i to tyle.
No. Ja już się tutaj kręcę od pół godziny, a już znaczy, że no. Yy, za jakąś... No już za jakieś trzy, trzy, dwa, jeden. Dobra, widzimy się w następnym odcinku z sezonu niesamowitego Minecrafta. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dawajcie łapkę w górę. Dajcie suba. I widzimy się w następnym odcinku. Nara.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę.
Śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Uuu. Lubię piosenki, różne inne dźwięki, szczególnie jak mnie co wzruszy, rzuca mnie się na uszy. Teraz będę już szczery, wybrałem drogę kariery. Kariery na estradzie, na pewno sobie poradzę. Stoję przy mikrofonie, niech niektóry przegoni. Różne sceny brygady już nie dadzą mi rady.